Witamy w Energy Gaz Polska. Przedstawiamy Lexusa R X trzysta pięćdziesiąt z silnikiem trzy i pół litra, mocy dwieście siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych z dwa tysiące szóstego roku. Pod maskę trafiła instalacja B R C sequent Plug and Drive do aut sześciocylindrowych i pokażmy poszczególne elementy instalacji. Tu widzimy filtr fazy ciekłej wraz z elektrozaworem, komputer od instalacji. Wtryskiwacze mamy schowane pod obudowę. Obudowa nam się bardzo ładnie zamyka. Pokażemy. Sześć wtryskiwaczy pomarańczowych, odpowiednie do mocy auta. Reduktor jeszcze nam został. Pokażemy, aczkolwiek może go nie widać być. Tam daleko we wnęce schowany jest Genius Max. Przejdźmy do przełącznika. Przełącznik, tak jak klient sobie zażyczył. Wlew w tym aucie jest schowany pod klapkę. Jest to wlew dokręcany. Tak więc z zewnątrz nie widać, że auto jeździ na gazie. I został nam jeszcze zbiornik. Zbiornik w tym aucie jest pod spodem. Jest to zbiornik o pojemności siedemdziesięciu dziewięciu litrów. Zasięg na tym zbiorniku mamy około trzystu siedemdziesięciu kilometrów. Tak więc przyzwoicie. I powiedzmy coś jeszcze o kosztach. Spalanie tego auta wynosi benzyny około piętnastu litrów, gazu będzie wynosiło około siedemnastu. Tak więc na każde tysiąc kilometrów oszczędzamy aż trzysta dziewięćdziesiąt złotych. Zwrot instalacji następuje po około dwunastu tysiącach kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy na montaż do Energy.